Cześć! Z tej strony Chrzanu. W tym miejscu mieliście oglądać film o manewrach, ale potężnie się rozrósł. Uznałem, że chcę go jeszcze bardziej dopracować niż poprzednie filmy. Z tego powodu, aby trochę odciągnąć swoją uwagę, uznałem, że dobrym pomysłem będzie odpocząć od manewrów i opowiedzieć trochę o innych rzeczach, aby w trakcie oczekiwania nie zostawiać kanału całkiem pustego. Dzisiaj więc opowiemy sobie skrótowo o obligacjach wojennych i które moim zdaniem najlepiej wybrać. Gdzieś po drodze planuję jeszcze film o premiach i pancerzach, a film o manewrach mam nadzieję wypuścić do początku lutego. Jednak zobaczymy, czy nie zaskoczy nas jakiś nowy update. W każdym razie obligacje. Tym razem nie zrobię tego w formie tier listy, a bardziej dam moje sugestie, które powinny pomóc Wam dokonać wyboru. A więc po kolei, od najstarszych do najnowszych. Mobilizacja Helldiversów. Startowa obligacja, oczywiście najlepsza w całej grze. I co do tego nie ma wątpliwości. Dużo dobrych broni, dużo dobrych pancerzy, najważniejsze premie i kilka mniej istotnych. Niekoniecznie w mojej opinii warta kończenia w 100%, bo wymaga to 2015 medali. Ale odblokowanie najciekawszych waszym zdaniem elementów na pewno się opłaci. Zaprawieni weterani. Pierwsza płatna obligacja. Dawana również gratis w zestawie z płatnym pakietem Superobywatela. Z wyjątkiem moim zdaniem nie najlepszego dominatora, wszystkie bronie są przynajmniej dobre. A no i granat trochę traci na byciu czasówką. Ale jeżeli nie macie kontaktowego zapalającego, to jest to jakaś alternatywa. Ja osobiście nie korzystam z pancerzy z pasywem asysta mechaniczna, ale wiem, że wiele osób ceni je sobie za ich zwiększony zasięg rzutu. Premia z kolei skraca czas potrzebny na przyznanie nowego uzupełnienia po wykorzystaniu limitu. Całkiem przydaje się przy robieniu misji solo, ale w innych wypadkach raczej nieopłacalny. Osobiście jak najbardziej polecam obligacje z racji na zestaw broni, który bardzo pomoże na wszelkich frontach. Najwyższa jakość. Stosunkowo podobna sytuacja co u poprzednika, może trochę gorsza. O ile sierp uważam za broń kiepską, tak pogromca plazmowy i błyskacz są zaskakująco dobre. A sztylet, co ciekawe, też nie jest taki zły, chociaż osobiście nie wybieram go z racji na lepsze alternatywy. Pancerze są na ten moment z grubsza bezużyteczne, z racji na to, że w grze tylko trzej przeciwnicy atakują prądem, konkretnie na iluminatach drony, żniwiarki na bliskim dystansie oraz wieże Tesli przy statkach, więc pasyw zmniejszający obrażenia od prądu praktycznie nigdy nie ma zastosowania. Chyba że macie tego jednego kolegę, który korzysta z broni elektrycznej i wiecznie was tym zabija. Wtedy idealny wybór. Premia natomiast nie jest zbyt użyteczna. Minimalnie zmniejsza czas między wzywaniem wsparcia przez przeciwników. Na tyle, że bez bezpośredniego porównania ciężko będzie to zauważyć. Ogólnie, mimo wszystko z racji na bronię, polecam, ale nie jako pierwszy wybór, a bardziej któryś z kolei. Demokratyczna detonacja. Chyba najlepsza obligacja w całej grze. I to mimo sporych minusów. Zacznijmy od pancerzy, bo tu sprawa jest prosta. Nie mają żadnego unikalnego perku. Dwa mają zestaw inżynieryjny, a jeden wzmocnienie.
Premia, o ile nie farmicie zielonych próbek na jedynkach, również nie jest czymś, o czym warto mówić, bo minimalnie skraca czas odbioru. Ale bronie. <laughs> Oj, bronie. Zacznijmy od tego, że jest to moja ulubiona broń w całej grze, czyli kusza. Osobiście uważam ją za najlepszą broń. Sprawdza się dobrze na każdym froncie, chociaż może wymagać trochę przyzwyczajenia. Do tego pistolet na granaty. Broń, bez której niszczenie gniazd na robakach staje się 20 razy bardziej upierdliwe. Eruptor, który mimo że nie jest aż tak świetny jak kusza, to nadal świetna broń o podobnych cechach. I Arbiter. No, Arbitera akurat fanem nie jestem, ale jak chcecie karabin ze średnią penetracją pancerza, to proszę bardzo, radzi sobie całkiem okej. A, no i zapomniałbym o wielkim finale. Granat termitowy, który teoretycznie może powalić każdego przeciwnika w grze. Każdemu serdecznie polecam obligacje, nie zawiedziecie się. Polarni Patrioci. Bardzo dobra obligacja. Pancerze, jak u poprzednika, nie mają żadnego specyficznego perka. Zamiast tego mamy jeden z asystą mechaniczną, drugi ze wzmocnieniem, a trzeci zwiadowczy. Z kolei posiadamy tutaj kilka fajnych broni. Ujędrniacza fanem nadal nie jestem, ale sporo osób mówi, że jest bardzo przyjemny w strzelaniu ich zdaniem. SMG Pięść to broń z amunicją hukową, więc spoko alternatywa dla wyzwalacza hukowego, jeżeli potrzebujecie jednoręcznej broni do crowd control. Plus 101 oczyszczacz to bardzo fajna broń, mimo że osobiście wolę jego nieładowaną wersję spalacz. No i werdykt, do którego już mi się udało paru fanów rewolwera przekonać. Najbardziej uniwersalna broń boczna. Z dużymi obrażeniami, stosunkowo niewielkim odrzutem, całkiem pojemnym magazynkiem i szybkim przeładowaniem. No i penetruje średni pancerz. Do tego jest jeszcze granat zapalający kontaktowy, również świetna opcja na robaki i skalmary. A premia? No nie jest najgorsza, na pewno sprawdza się na robaki, kiedy opluci zostajemy kwasem, ale osobiście nie jestem zwolennikiem. Mimo wszystko serdecznie polecam obligacje. Komando z Żmija. Pierwsza mocno różniąca się podejściem obligacja, która daje mniej wyposażenia i pancerzy w zamian za skiny. I w tym wypadku wyszło to no całkiem średnio. Zacznijmy od pancerzy. Pasywka zwiększająca obrażenia od walki wręcz byłaby większość czasu bezużyteczna. Ale przyszli oświeceni i dostaliśmy broń do walki wręcz. Teraz połączenie ciężkiego pancerza z pałką oraz tarczą energetyczną powoduje, że samemu można pokonywać hordy robaków. W innym zestawieniu jednak nie jest to zbyt użyteczny pancerz. Z broni to karabinek wyzwalacz jest gorszą wersją wyzwalacza w mojej opinii. Bardzo lubię natomiast partyzanta z racji na potwornie wysokie obrażenia przy wystrzale 3 pocisków naraz. A ostatnia broń, czyli nóż do rzucania, no to nóż do rzucania. Chyba każdy się domyśla, czy jest to użyteczne. Ale jest też jedna z moich ulubionych premii, czyli eksperymentalny zastrzyk. Świetnie wspomaga całą drużynę i ma jeszcze jeden detal, ale do niego zaraz przejdziemy. Ogólnie obligację odradzam, polecam ją zostawić gdzieś na koniec. Płomień wolności.
Bardzo lubię tą obligację. Bronie są całkiem przyjemne. SGT Grill radzi sobie całkiem nieźle, ale płomień, czyli miotacz ognia na pierwszy slot, to jest prawdziwa bestia. Świetnie zastępuje wersję z manewru, zostawiając nam wolne plecy na broń ciężką. A do tego frytkownica bardzo dobrze radzi sobie na iluminatach. Pancerze też są użyteczne, niwelując 75% obrażeń od ognia. Niby może wydawać się, że powinny bronić więcej, ale skutecznie można wytrzymać w nich w ogniu kilka sekund, co sprawia, że ratują życie znacznie częściej niż mogłoby się wydawać. A premia jest fenomenalna, zarówno ze względu na zmienienie każdego manewru w granat zapalający, jak i szansę na trollowanie sojuszników. Bardzo polecam obligacje, chociaż niekoniecznie na start. Czynniki chemiczne. Specyficzna obligacja, bo pierwsza dająca nam manewry zamiast broni. Zacznijmy od pancerzy. Tak jak w wypadku poprzednika, dają nam odporność. Teraz zamiast na ogień, to na gaz. Konkretnie 80%. Moim zdaniem nie jest to aż tak dobry wybór, bo gaz zadaje mniejsze obrażenia, więc ciężko faktycznie od niego zginąć. Teraz manewry. Dostajemy dwa, czyli sterylizator, który działa jak miotacz ognia, tylko na gaz i osobiście nie uważam go za bardzo użyteczny z racji na sposób działania gazu, oraz Azora na gaz, który z kolei jest świetnym wyborem dezorientującym przeciwników, którzy próbują do ciebie podejść. Z broni dostajemy granat gazowy, świetna opcja na robaki i terminidy. I od razu powiem, bo pod poprzednim filmem dostałem komentarz, faktycznie roboty stają się od gazu zdezorientowane, a nadal nie uważam, żeby gaz był jakoś bardzo skuteczny. Co najwyżej radzi sobie ok. Drugą bronią jest natomiast pistolet na strzykawki. Uwielbiam pistolet na strzykawki. I pamiętacie, jak mówiłem o premii eksperymentalny zastrzyk? Okazuje się, że pistolet na strzykawki nakłada na sojuszników efekt tej premii, czyli lecząc niewielką ranę sojusznikowi, zwiększacie mu jeszcze jego prędkość oraz wytrzymałość. Polecam bardzo obligacje jako jakiś środkowy wybór. Egzekutorzy Prawdy. Bardzo dobra obligacja. Dostajemy dwie świetne bronie, czyli strzelbę stop z unikalnym trybem zmiany amunicji między penetrującą średni pancerz a stunującą oraz pistolet maszynowy Reprymenda o bardzo wysokich obrażeniach i penetracji średniego pancerza. Jest też pistolet lojalista, ale radzi sobie średnio. Trzeba go ładować i w najlepszym wypadku po załadowaniu zadaje obrażenia werdyktu, z mniejszym magazynkiem i szybkostrzelnością. O pancerzach ciężko mi się wypowiedzieć. Oprócz tego, że są najbardziej stylowym zestawem w historii, to pasyw brzmi świetnie na papierze, ale w praktyce nie daje jakiejś dużej przewagi. A premii nie lubię. Sprint kosztem zdrowia brzmi jak rzecz, która w kryzysowej sytuacji mogłaby się sprawdzić, ale w praktyce regularnie będziesz niechcący zabierać sobie odrobinę HP, kiedy skończy ci się stamina. Mimo to polecam obligacje.
Miejskie legendy. No i najnowsza na ten moment obligacja. Broń otrzymujemy jedną. Jest to lanca, która sprawia się nie najgorzej, chociaż osobiście preferuję częściej atakującą pałkę ogłuszającą ze supersklepu. Pancerze mają świetny perk zwiększający prędkość przeładowania oraz zasoby amunicji broni podstawowej. Świetnie sprawdza się z brońmi o małej ilości amunicji, jak na przykład łamacz zapalający, oraz z brońmi o wolnym przeładowaniu, jak eruptor. Premia jest w miarę w porządku. Osobiście wybieram czasami do misji obronnych. Zrzuty zaopatrzenia stają się małymi wieżyczkami. Zrzucając zaopatrzenie w jedno miejsce na tyłach, w znaczący sposób pomoże w obronie w razie przełamania któregoś z punktów. Manewry są naprawdę niezłe. Tarcza kierunkowa jest niezłą alternatywą dla istniejącej jednoręcznej tarczy, oferując większy obszar osłony w zamian za limitowaną odporność. Płomienisty strażnik nieźle sprawdza się na iluminatów i robaki, do utrzymania konkretnego punktu lub pozbycia się goniących nas przeciwników. Jest też gniazdo przeciwpancerne. Prawdziwa bestia, praktycznie obowiązkowy wybór na automatony, dobrze sprawdzający się do obrony konkretnych punktów w wypadku iluminatów oraz sytuacyjnie do cięższych przeciwników na terminidach. Bardzo dobra obligacja, jedna z najlepszych w grze w mojej opinii, z racji na bardzo użyteczne manewry i dobre pancerze. I to byłoby na tyle. Krótki materiał dla urozmaicenia czekania na materiał o manewrach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak zwykle chętnie poznam Wasze opinie. Do usłyszenia.